Dobra. No witam ponownie. Okazało się, że jest jeszcze jeden meczyk do, do zagrania, do zastreamowania. Więc tu się odpalamy znowu zasady pięć K zero P T, Artius Daronir kontra Special Lpasiako, Saksonia Ukraina. Daronir Ukrainą, o kurde. No będzie się działo. Czuję, że będzie się działo w tym meczu. A sami, yy, sam nie wiem, jak to się może tu potoczyć wszystko. Zobaczymy. To może w każdą stronę pójść. W każdą. Artius jednak to jest ten gracz z tym największym tutaj doświadczeniem, największym skillem też tutaj w tym meczu. Więc musi tutaj wziąć na plecy Daronira i po prostu przebiec z nim tą przełęcz yy, cierpienia i spróbować to wygrać. Zobaczymy. Daronir kontra Special, czyli Ukra kontra Saksonia. Zobaczymy, co tu się wydarzy w tej giereczce. No ja jestem ciekaw, ja jestem ciekaw. Jednak ten czat to chyba nie był dobry pomysł, nie będę tego czatu włączał. Yy... Wydaje mi się, że bez czatu jest lepiej troszkę. Dobra, wszyscy dali plus, lecimy. No dobra, zobaczmy, co tu Daronir kombinuje. Bo Artius to wiadomo, Artemowska rozbudowa, szybkie diplo będzie. Yy, Prawdopodobnie tutaj Special to samo. No a to ciekawe, co panowie na Ukrze pokażą. Mm, jakiś markecik, coś ten. No, Daronir. Dobra, jest markecik. Stajnia szybka, o proszę, tutaj widać, że Artius, Artius tłumaczył, jak zagrać. Szybki docisk stajnią. Tutaj El Pasiako dwa T H, Akademia, dwa baraki, czyli bardziej pasywnie. A tutaj takiego rusha Daronir nam chce zaprezentować. Zobaczymy wymiankę, okej. Na drewno wszystko. Oj, tu trzy T H będzie grane, czy co to będzie grane tutaj? No ciekawa ta wymianka. No drugie T H musi być postawione oczywiście. Baraki. No jest to drugie T H. Okej. No tutaj widać, że Lpasiako coś, coś wie, jak się to gra mniej więcej. No Daronir tak zraszował tą stajnię, ale też by wypadało tą siczą już lecieć na wroga i próbować coś przejmować, a nie kampić. Okej. No powolutku Daronir się tu rozbudowywuje. Lpasiako stawia diplo. Special zaraz to diplo też będzie stawiał. Artius już diplo ma. No i tu Artius musi bardzo szybko pokonać swojego tutaj przeciwnika na, na prostej.
Idą sicze. No i zobaczymy, co tutaj Sir Artius pokaże. To idą trzy sicze od Daronira na rajda. Jest też Diplo. Jakieś kopalnie by się przydało stawiać już powolutku. No te sicze to by tu powygrywały te walki. Panie Daronir, się tu powinieneś bić. Dobra, Artius tutaj próbuje rajdować. No ale Lpasiako już tutaj ma sicze na obro- do obrony. Daronir się wycofuje. No, troszeczkę zagubiony chyba jest Daronir tą krainą, jeszcze żadnej kopalni nie, nie wybudował. On chyba się skupia teraz na sterowaniu wojskiem. No dobra, zobaczymy, co tu Artius pomikruje tą siczą. Jakaś pierwsza piętnastka wychodzi. No tu tą sicz niestety Daronir stracił. Dobra, są te kopalnie w końcu. Minus dwa złocie, to nie najlepiej. Sicze na kontrolu, ajaj. No idzie rajdzik, idzie rajdzik od specjala. Tu, o, y, tutaj Artius udało mu się przejąć jedną kopalnię. No tu jest jednak to dziesięć siczy ze stajni, to to przeorkę zrobi tej siczy zwykłej, nie? Tylko... Oj, bunt, bunt u Daronira, nie ma golda. Buntują się tu kozaki siczowe. No niedobrze, niedobrze. Ale zaraz ten gold tutaj powstanie, już jest. Bunt opanowany. Tutaj jakieś walki pierwsze. Artius próbuje dociskać. Lpasiako. No powiem wam, że ta gierka to może potrwać, nie? Ta gierka to może potrwać. No lata tą siczą Artius tutaj dość, dość intensywnie. Próbuje coś tutaj uszczknąć przeciwnikowi. Mi się wydaje, że Artius powinien na tą ukrę iść. On tak idzie na tego specjala po skosie. No zobaczymy, czy mu coś to da. Czy to jakieś pojedyncze piki zabiera. No Daronir powinien e, tą siczą rajdować przeciwnika. Ma tą siczy ze stajni, ona jest bardzo mocna. Przy czym Lpasiako jeszcze nie zrobił nawet jednej stajni. Artius to widać idzie po eko. Upuje goldy. Drugi młyn. Idzie tą siczą Daronir teraz. No tu Artius cały czas, cały czas nęka, nęka przeciwnika. Może próbować bejtować w sumie sicz na te piki. Tak chyba będzie robił właśnie. Dobra, Artius zaczął upować. Okej. No zobaczymy, czy Daronir się obroni przed tymi pikami. No powinien się obronić. Tu kłopoty delikatne u specjala. Jakie on tu piki sobie wykręcił? Oj, słabiutkie te apy. To dlatego te piki tak żyją długo. A u Artiusa? trzy trzy. No tu będzie, ta piętnastka tu zrobi yy, kłopoty specialowi. Te, te apy wchodzą. Piki coraz mocniejsze. Powinien bachować tą kopalnię.
Tu jakaś sicz na odsiecz idzie. Daronir tu pobroni, teraz kontrola leci w speciala bazę. Ale zobaczcie tutaj, to chyba bez formacji special. Tak, nie zauważył. No i Artius tutaj dociska speciala, to jest praktycznie yy, minus jeden tutaj. Łuki traci Artius na jego nieszczęście. Tu w bazie się raczej obroni. No i te sicze za darmo też e, brane przez Artiusa. No tak naprawdę Daronir tu powinien teraz e, kontrol A w tego speciala i kończyć wroga, nie? No idzie, idzie Daronir. Teraz całą armią. Artius się oczywiście tu powinien pobronić. Zobaczymy, no takim staniem to ciężko, trzeba zaatakować. Sicze wchodzą w Serdiuki. Zobaczmy te Serdiuki, czy tu jakaś obrona była upowana? Nie. To powinno być gładko dość. Tu Artius się broni. No Daronir teraz dokańcza przeciwnika potężnym rajdem. czterdzieści siczy. Kosi wszystko, co może. Zobaczcie, Daronir tutaj yy, leżącego już przeciwnika na macie dobija. Tak o. Tutaj uciekł special chłopami. No ale teraz Daronir co? Artius pewnie mówi na streamie, dawaj Aronir, Daronir tam kontrola w bazę mu. I wygrywamy. O i Daronir właśnie to robi chyba. To jeszcze jeden chłop został specialowi. I idzie kontrola w bazę, tak jest. Jednostki też z bazy Daronira podchodzą do przodu. No w opałach El Pasiako. To może być atak kończący. Ta sicz tutaj też zrobi mega zamęt. To jest dwadzieścia sześć siczy ze stajni, to jest bardzo dużo. trzydzieści cztery w ogólnym rozrachunku. Special bez stajni. Trochę, trochę lipka. No i idzie ta sicz. Wjeżdża tutaj w chłopy. Kasuje wszystko, co może. Tu raczej pobroni, bo te chłopy wytłuką. No pobronił, ale jakim kosztem? Speciala też chłopy przeorał wszystkie Daronir. Został jeden tutaj. No i Artius. Artius tutaj też rajduje od góry. No i Daronir tutaj idzie po swoje już. Od dołu. Artius mu pomoże z przodu. Dragi widzę kliknięte. No kłopoty, kłopoty tutaj yy, El Pasiako. Raczej nie do obrony to jest.
Tutaj udało się Artiusowi jeszcze kopalnię przejąć, chłopów wyciągnąć. No i wjeżdża tutaj od pleców Daronir swoimi jednostkami. Artius od przodu jeszcze czeka, ale teraz już atakują. W kleszcze chcą złapać tą armię mm, Lpasiako. To jest jeden up do siły strzału. No i mamy koniec gierki tak naprawdę. Tutaj się Lpasiako już nie pobroni. G G kolują chłopaki. No czyli Artius z Daronirem przechodzą dalej, tak? A Lpasiako i Special niestety się żegnają z turniejem. G G. No nic, szybkie dwa streamki z kozaczków. Eee, także to by było na tyle i widzimy się w następnych streamkach. Siemano.